Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj będziemy mówić o świętej, którą chyba wszyscy znają, powinni znać. Matka Teresa z Kalkuty. Mówimy o niej Matka Teresa z Kalkuty, ale ona nie urodziła się w Indiach, w Kalkucie, ale tam pracowała. Urodziła się natomiast w Albanii. Jej rodzice byli bogaci. Miała na imię Agnieszka. Takie imię otrzymała na Chrzcie Świętym. Wspomniałem, że jej rodzice byli bogatymi ludźmi, ale tato mówił tak: Bóg dał nam wszystko i mówi do dzieci, wy też bądźcie dobrzy dla innych. Bóg dał nam wszystko, wy, kochane dzieci, też bądźcie dobrzy dla innych. Czyli bądźcie dobrzy jak Pan Bóg. Mama natomiast mówiła, nie bierzcie do ust nawet kęsa, jeśli wcześniej nie podzielicie się z innymi. A więc nie jedźcie, jeżeli się z kimś tym jedzeniem nie podzielicie. Gdy robicie coś dobrego, róbcie to bez hałasu, czyli bez rozgłosu, po cichutku. Kiedy Agnieszka miała siedemnaście lat, powiedziała swoim rodzicom, że idzie do klasztoru. Mama, że, czyli że chce zostać siostrą zakonną. Ale mama nie była z tego powodu zadowolona. Jednak po pewnym czasie powiedziała: jedź, włóż twoją dłoń w dłoń Pana Jezusa i nigdy nie oglądaj się wstecz. A więc mama zgodziła się, powiedziała: włóż twoją dłoń w dłoń Jezusa i nigdy nie oglądaj się wstecz. Siostra pracowała najpierw w Irlandii, a później wysłano ją do Indii, do Kalkuty, tego wielkiego, potężnego miasta. Uczyła tam geografii, historii dziewczęta z zamożnych domów. Ale wiedziała, że za murami tej szkoły, w której uczyła, jest bardzo dużo ludzi chorych, wynędzniałych, głodnych, chorych na trąd, że trzeba byłoby jednak im pomóc. Nikt im nie pomagał za bardzo. I kiedy jechała pociągiem, aby podleczyć swoje chore płuca, Siedziała <coughs> obok ludzi stłoczonych, chorych, biednych ludzi. I właśnie wtedy podjęła decyzję. Opuszczę ten wygodny klasztor, w którym uczę też dziewczęta z bogatych rodzin, i pójdę do tych biednych ludzi na ulicę Kalkuty. Zamieniła elegancki habit na biały sari, czyli strój, który noszą kobiety w Indiach. Założyła zgromadzenie zwane Misjonarki Miłości. Siostry Misjonarki Miłości. Dołączyły właśnie do niej inne dziewczęta, które zostały siostrami, misjonarkami miłości. Poprosiła o pomoc lekarzy, pielęgniarki i poszli do biednych. Kiedyś, kiedy opatrywała chorego człowieka, który z powodu trądu, choroby utracił nos, miał tam okropną ranę, jakiś amerykański turysta przyglądał się temu, jak matka Teresa opatruje tego chorego i powiedział: ja nie zrobiłbym tego nawet za milion dolarów. <laughs> A matka Teresa spojrzała na tego człowieka i powiedziała: ja też bym tego nie zrobiła za milion dolarów. Bo matka Teresa robiła to nie dla pieniędzy, ale widząc w człowieku potrzebującym, chorym, głodnym Pana Jezusa. I mówiła: bez Jezusa nie byłabym zdolna przeżyć ani jednego dnia. To Pan Jezus dawał jej tę siłę, że opiekowała się chorymi i miała właśnie siłę. Mówiła tak: jeśli będziemy adorować Chrystusa ukrytego w Eucharystii, będziemy umieli Pana Jezusa dostrzec w zaniedbanych ludziach. Nasz dzień rozpoczynamy mszą świętą i przyjęciem Jezusa w Komunii Świętej, a kończymy godzinną adoracją Najświętszego Sakramentu. Nie wyobrażam sobie ani jednego dnia bez Eucharystii. Dotykam Jezusa, kocham Go, służę Mu w biednych, umocniona Jego miłością. Gdyby <laughs> każdy chociaż jedną godzinę dziennie poświęcił na adorację Najświętszego Sakramentu, byłby lepszym człowiekiem. Po spotkaniu z Jezusem człowiek staje się święty. Tak mówiła, tak mówiła Matka Teresa. Dlatego zachęcam was do godzinnej adoracji. Jest to możliwe. Można przyjść do kościoła, wziąć klucz od kościoła, czy kiedy przychodzimy do kościoła wcześniej. Wiadomo, teraz jest ciężko, bo jest bardzo zimno. To może nie godzinę wcześniej, ale chociaż piętnaście minut, dziesięć, a może siedem minut wcześniej, żeby chociaż trochę w ciszy adorować Pana Jezusa przed mszą świętą.
Stajemy się wtedy, tak jak mówiła Matka Teresa, świętymi, lepszymi ludźmi. I to Pan Jezus daje nam właśnie siłę. Ona mówiła, bez Pana Jezusa nie dałabym rady. Więc trzy pytania. Pierwsze, co odpowiedziała Matka Teresa, kiedy zapytano ją, co robić, żeby być świętym? Powiedziała, chociaż jedną godzinę dziennie poświęćcie na modlitwę, na adorację Najświętszego Sakramentu. A wtedy będziecie świętymi. Drugie pytanie. Jak nazywają się siostry, których zgromadzenie założyła święta Matka Teresa z Kalkuty? Siostry misjonarki miłości. I trzecie pytanie. Gdzie siostry uczą się kochać najbiedniejszych z biednych? Uczą się podczas mszy świętej i adoracji Najświętszego Sakramentu. Zadanie. Znajdź chociaż raz w tygodniu dłuższą chwilę, by w kościele adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I drugie zadanie. Dowiedz się, kiedy przed Bożym Narodzeniem można wyspowiadać się w swoim kościele. Powiem wam, że dzisiaj, w piątek, jest spowiedź parafii Ołobok, a w naszej parafii będzie spowiedź w poniedziałek. Zapraszam. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Z Panem Bogiem.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch.
A ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Wypatrujesz co dnia, czekasz na jakiś znak, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się.